Cześć. Z czarnej, lepkiej substancji wyłania się ludzka twarz. Okazuje się, że jest to młoda dziewczyna, która następnie myje się, siedząc na podłodze w łazience. Nieznana kobieta pomaga jej się ubrać i posprzątać. Później budzi się w łóżku i widzi obok siebie faceta. Jak się masz? Wszystko w porządku? Gdzie jestem? Jesteś w moim pokoju. Nie wypowiadając swojego imienia, daje jej koc, żeby było jej ciepło. Następnie facet włącza ulubioną piosenkę i częstuje dziewczynę lampką wina. Nie pamięta absolutnie nic, co wyraźnie denerwuje rozmówcę. Nieznajomy nagle chwyta dziewczynę za szyję i zaczyna ją dusić. Brutalnie uderza ją głową o palu, ostatecznie odbierając jej życie. Spencer wyciąga ciało i umieszcza je w srebrnym prostokątnym koszu przed domem. Jego matka Wiktoria wraca do domu i prosi syna, aby w swoim pamiętniku napisał relację z tego, co się wydarzyło. Syn jest niezadowolony z jakości kolejnego klonu i twierdzi, że nie ma on nic wspólnego z oryginałem. Wiktoria udaje się do laboratorium, gdzie odbiera telefon od ojca Spencer, Parkera. Spotykają się w wirtualnej rzeczywistości, gdzie zdenerwowana kobieta twierdzi, że wszystkie jej wysiłki są daremne. On potrzebuje pomocy. Pomagam mu. Opieka kliniczna. Zostanie mi to odebrane. Matka zamierza rozwiązać problem własnymi metodami. Ojciec zauważa, że zachowanie Spencera należy zbadać bezpośrednio, a nie tylko na podstawie jego raportów. Wiktoria nie chce nagrywać morderstwa przed kamerą, bo to stworzy dowód, ale ostatecznie się zgadza. Wkrótce syn nie może się doczekać kolejnego klona przygotowanego przez matkę na przebudzenie. Widzi, że jest filmowany i wścieka się, gdy zdezorientowana dziewczyna znów nie jest w stanie odpowiedzieć na jego pytania. Nie wie, kim jest, ani nie pamięta Spencera i próbuje odejść. Wiktoria płacze i odwraca się, aby nie widzieć, jak jej syn zabija klona tą samą metodą, co wcześniej. Spencer niszczy kamerę na ścianie i wyciąga zwłoki na zewnątrz. Pamięta, kiedy po raz pierwszy spotkał swoją ofiarę. Spacerując po pustyni, facet widział, jak znajomy wypchnął dziewczynę z samochodu i pozostawił ją samą. Wszechobecna matka oczywiście dbała o to, aby jej syn nie oddalał się daleko od domu. Wiktoria melduje, że dzisiaj będzie już późno, a Spencer podchodzi do nieznajomego, który przeklina. Zostawił mnie w nieznanym miejscu bez cholernego telefonu. Przysięgam, jeśli jeszcze się spotkamy, zabiję cię. Mówi, że aby dostać się do najbliższego miasta, będzie musiała chodzić całą noc. Zirytowana dziewczyna pyta, czy Spencer może ją podwieźć, ale facet nie ma samochodu. Przyszedł pieszo z pobliskiego domu. Jest jej zimno i nie ma innego wyjścia, jak tylko przyjść z wizytą. Ashley przedstawia się i żąda, aby dała jej kurtkę.
Wiktoria przerywa wspomnienia faceta, który bez ogródek stwierdza, że ten cały głupi układ nie zadziała. Matka uważa, że za czwartą próbą wyniki nie są złe i prosi, aby dała jej więcej czasu. Najchętniej wypuściłaby syna, ale musiała się upewnić, czy potrafi się opanować. Następnie Wiktoria dzwoni do Parkera i oskarża go o zmuszenie jej do oglądania tego, co robi Spencer. Mężczyzna upiera się, że bez tego nie będzie możliwe zaspokojenie jego potrzeby i tym samym zapobiegnięcie mordowaniu innych osób. Kobieta zamierza spędzić więcej czasu z nowym klonem, aby lepiej odtworzyć osobowość Ashley. Nie odbiera telefonów od współpracowników, którzy zauważą nieobecność Wiktorii. Jej firma wkrótce zrewolucjonizuje medycynę, produkując na zamówienie narządy do przeszczepów. Wiktoria umieszcza kolejnego klona w sypialni gościnnej i prosi Spencer, aby się z nią nie wtrącała. Facet zgadza się i kontynuuje pracę nad szczegółowymi rysunkami anatomicznymi. Zauważa rozmowę matki z klonem, po czym rysuje portret Ashley i mrówek pełzających po jej twarzy. Spencer idzie na spacer i zauważa sąsiada, którego wcześniej nie widział. Po ukończeniu studiów wprowadza się do pustego domu rodziców. Studiowała, aby zostać prawnikiem, ale teraz chce być kreatywna. Facet pomaga przyjaznej i gadatliwej dziewczynie rozpakować jej rzeczy. Cieszy się, że widzi żywą osobę w tych stronach. Jestem taka głupia. Pomogłeś mi, a ja nawet nie zapytałem, jak masz na imię. Jestem Marysa. Codziennie dzwoni do niej także mama, żeby sprawdzić, jak się czuje córka. Spencer pomaga nieść pudła i po powrocie do domu rysuje portret nowego przyjaciela. W tym momencie sama Marysa dzwoni do drzwi i spotyka Wiktorię na progu. W podzięce za pomoc podaje talerz z ciasteczkami i idzie do swojego pokoju. Przerażona matka krzyczy na Spencer za zaprzyjaźnienie się z dziewczyną. Informuje Parkera o zdarzeniu i nowych rysunkach syna. Spencer wydaje się mieć obsesję na punkcie Marysi. Ale nadal pracuje dla Dashley i pokazuje jej kilka chwil z poprzedniego życia, które znalazła w sieciach społecznościowych. Następnego dnia Spencer zwraca talerz sąsiadowi, a ona zaprasza go do środka. Facet daje dziewczynie portret, a ona jest pod wielkim wrażeniem. Marysa chce, aby Spencer zaprojektował tatuaż na jego szyi. Ta część ciała wyraźnie budzi u niego niepokój, ale facet się powstrzymuje. Marysa mówi, że Spencer jest dziwny, ale ona go lubi, a jej słowa sprawiają, że facet się rumieni. W domu Wiktoria ponownie krzyczy na syna za wizytę u sąsiada. Żąda, aby przestał się z nią spotykać i proponuje, że następnego dnia przedstawi mu nowego klona. Spencer ponownie wspomina Ashley, z którą wrócił do domu z pustyni. Dowiedziawszy się, że są sami, dziewczyna spożyła zapas substancji w toalecie, a następnie zaprosiła faceta do picia wina w kuchni. Nie zamierza do nikogo dzwonić, chce po prostu pojechać do miasta. Następnie Spencer odpowiedział, że musi poczekać z samochodem na matkę. Za około godzinę lub dłużej. Jak możemy zabić kilka godzin?
Nieśmiały facet w ogóle nie rozumie wskazówek i milczy w odpowiedzi. Następnie Ashley poprosiła o puszczenie swojej ulubionej piosenki, którą grała jej babcia, gdy była dzieckiem. Potem poszła do pokoju Spencer. Tu kończy się pamięć. Spencer upija łyk wina, zanim poznaje nową Ashley. Victoria wyjaśnia klonowi, że jej syn jest nieśmiały i należy go namówić, pytając o sztukę lub muzykę. Matka zostawia je w spokoju, a facet puszcza piosenkę, którą Ashley uwielbiał. Klon nie reaguje, ale prosi o pokazanie kolejnych rysunków. Przegląda album Spencer i widzi tam swoje portrety, na których jest już martwa. Przestraszona próbuje dowiedzieć się, co to wszystko znaczy, a facet ponownie atakuje klona. Victoria wpada w histerię, gdy słyszy odgłosy duszenia za drzwiami. Po wyjęciu ciała Spencer mówi matce, że nieustannie czuje się odizolowany od całego świata i to uczucie dosłownie go dusi. Ale dzisiaj poczuł coś innego i nagle mógł swobodniej oddychać. Mógł przeżyć to samo, co w dniu pierwszego morderstwa. Syn dziękuje mamie i ją przytula. Victoria przekazuje Parkerowi wspaniałą wiadomość i ma nadzieję, że klony pozwolą zapobiec takim przestępstwom. Mężczyzna odpowiada, że nawet hodowlę narządów trudno zalegalizować, a takie eksperymenty z pewnością wywołałyby protest społeczny. Ale na razie mama sprawdzi, jak długo utrzyma się pozytywny efekt. Ma nadzieję, że jej syn będzie mógł się wyprowadzić i prowadzić normalne życie. Wraca do domu po kolejną dawkę swojego leku. Następnego dnia Spencer przypomina sobie Ashley przy kontenerze, kiedy obok biegnie Marysa. Pyta, jak radzi sobie z samotnością i ciszą, bo doprowadza ją to do szału. Dziewczyna odwiedziła psychologa z powodu zaburzeń odżywiania, ale teraz czuje się lepiej. Spencer mówi również, że chodził na terapię, ale zrezygnował. Marysa zastanawia się, co niepokoiło tego faceta. Zastanawia się, jak odpowiedzieć, ale nagle zauważa zakrwawioną kępkę włosów Ashley na ziemi. Spencer chowa go pod butem, a dziewczyna zmienia temat. Zaprasza go na wspólną wystawę sztuki i pozostawia do przemyśleń. Spencer ponownie pamięta tę pamiętną noc. Ashley znalazła rysunki w swoim pokoju i pochwaliła faceta. Powiedziała, że także kocha sztukę i pokazała tatuaż z wężem na ramieniu. Następnie Ashley zaczęła go uwodzić w wolnym tańcu. Spencer przyznał, że była pierwszą dziewczyną, którą przyprowadził do swojego domu. Kiedy próbował zdjąć jej koszulkę, Ashley odsunęła się i powiedziała mu, żeby się nie spieszył. W tym momencie Spencer straciła kontrolę i złapała ją za gardło. Dziewczyna nadepnęła mu na nogę i próbowała uciekać, lecz Spencer powaliła ją na podłogę. Próbując stawić opór, złamała paznokieć, a wtedy facet dobił Ashley, uderzając ją tyłem o podłogę.
A Wiktoria już przygotowuje nowego klona dziewczyny, aby przerwy między atakami okrucieństwa jej syna były jak najdłuższe. Wyjaśnia Ashley, że miała wypadek i straciła pamięć. Następnie Wiktoria pokazuje jej film przedstawiający siedmioletniego Spencera z psem Maxem. To był jego pierwszy pies, który został potrącony przez samochód i przez tydzień walczył o życie. Rodzina z trudem przeżyła tragedię i pochowała psa w pobliżu domu. Wiktoria pokazuje groby innych psów, które podzieliły los Maxa. Opowiada Ashley o śmierci, która nieuchronnie dosięgnie każdą żywą istotę, łącznie z nimi samymi. Ze łzami w oczach klon przytula Wiktorię. Spencer zauważa tę scenę i pamięta, jak jej matka odkryła prawdziwe ciało Ashley. Wiktoria z przerażenia uderzyła syna w twarz. Myślała, że się zmienił, ale kobieta szybko się pozbierała i kazała zaciągnąć ciało do laboratorium. Zamieńmy jej ciało w surowce. Wtedy nie będzie można niczego zidentyfikować. Spencer w końcu zgadza się pójść z Marisą na wystawę. Daje jej swoją kurtkę, żeby było jej ciepło, a potem dziękuje za zaproszenie. Po szóstej klasie facet uczył się w domu pod okiem matki i nigdy osobiście nie widział sztuki. W szkole chłopak był spokojny i nigdy nie bawił się z innymi dziećmi. Ale pewnego dnia dołączył do zabawy w Króla Wzgórza i bardzo mocno naciskał na dziewczynę. Upadła, łamiąc sobie głowę i dwa dni później zmarła w szpitalu. Marysa twierdzi, że to był po prostu wypadek, który mógł przytrafić się każdemu dziecku i pozbawianie go wszelkiego kontaktu ze światem było niesprawiedliwe. Aby poprawić mu humor, pokazuje mu portret, który podarował wcześniej dziewczynie. Rysunek wisi na ścianie wraz z innymi eksponatami. Bardzo spodobał się właścicielowi galerii, który stwierdził, że Spencer mógłby wystawiać inne jego prace. Facet jest zszokowany i zły, że Marysa nie zapytała go o pozwolenie. Ale dziewczyna chciała tylko zrobić niespodziankę, ponieważ wierzy, że Spencer jest prawdziwym artystą, a jego prace są podziwiane. Tymczasem Wiktoria odkrywa, że jej syna nie ma w domu, a jego telefon leży na szafce nocnej. Ale Marysa już podrzuca Spencer do ich posiadłości. Komplementuje go i ma nadzieję, że częściej będzie go wyciągać z niewoli. Kiedy facet wychodzi, dziewczyna zauważa w oknie Ashley. W domu Spencera wita matka, która ponownie zabrania mu spotykać się z Marisą. Poszperała w jego rzeczach i pokazała rysunki swojej nowej przyjaciółki. Wiktoria wie, co się dzieje, ponieważ jest jedyną osobą, która była z synem przez te wszystkie lata. Pyta, czy jest skłonny oddać swoje poprzednie życie dla Marysi. Spencer odpowiada, że czuje się przy niej wyjątkowo. Ashley podsłuchuje ich rozmowę, a potem śni jej się koszmar, w którym zostaje uduszona i wciągnięta do innej sypialni, łamiąc sobie paznokieć. Rano opowiada o tym Wiktorii, a następnie pyta, dlaczego jej syn się przed nimi ukrywa. Wiktoria odpowiada, że jest po prostu nieśmiały i opowiada, jak Spencer odnalazł ją po wypadku.
Dziewczyna pragnie szybko odzyskać pamięć i wrócić do domu. Kobieta w panice dzwoni do Parkera, który zastanawia się, czy wspomnienia mogą być przekazywane poprzez D N A. Ta Ashley wydaje się być prawdziwą Victorią, a mężczyzna pyta, czy nadal jest gotowa oddać ją Spencer na rozerwanie na kawałki. Matka zgadza się, bo dla syna zrobi wszystko. Parker też jest gotowy na wszystko, ale sam nie może uczestniczyć w życiu Spencera. Victoria mówi, że nie potrzebuje ojca i się rozłącza. Ashley zakrada się do pokoju Spencer, gdzie znajduje ślady paznokci i album Spencer na podłodze. Zabiera go do swojego pokoju i ukrywa przed wchodzącą Victorią. Spencer mówi później matce, że chce przerwać eksperyment, ale Victoria jest temu przeciwna. Zarówno lekarze, jak i ona sama od dzieciństwa obserwowała jego okrucieństwo wobec zwierząt, a wraz z wiekiem problem tylko się pogłębiał. Według matki tak będzie zawsze. Co więc facet chce zrobić? Następnego dnia Marysa przychodzi do ich domu i widzi Victorię i Ashley w ogrodzie. Potajemnie robi im zdjęcia i prawie przyciąga ich wzrok. Wkrótce Victoria zostaje pilnie wezwana do pracy, ponieważ bez szefa firmy wypuszczenie nowego produktu będzie niemożliwe. Kobieta wychodzi, żądając, aby syn nie wychodził z domu i zamyka Ashley w swoim pokoju. W tym czasie Marysa znajduje Ashley w internecie za pomocą zdjęcia. Okazuje się, że dziewczyna jest poszukiwana za rozbój. Pisze o tym do Spencer. Victoria, która przyszła do pracy, również otrzymuje tę wiadomość za pośrednictwem programu śledzącego. Dzwoni do syna i pędzi do domu, mimo protestów kolegi. Zanim wróci, Marysa przychodzi do Spencera, aby opowiedzieć mu o Ashley. W tym czasie jej klon, zamknięty na piętrze, znajduje w albumie przerażające rysunki i w szoku je wyrzuca. Marysa słyszy hałas i nadal przesłuchuje Spencer. Spencer, widziałem ją. Zrobiłem zdjęcie. Facet widzi teraz w dziewczynie tylko niebezpiecznego świadka i z rozpaczą mówi, że prawie się dla niej zmienił. Łapie Marisę za gardło, ale dziewczyna stawia opór i uderza go butelką. Ucieka, dzwoniąc pod numer dziewięćset jedenaście, ale Spencer ją dogania. W tym czasie Ashley znajduje w szafie młotek i używa go do wybicia zamka w drzwiach. Schodzi na dół i jest świadkiem brutalnej sceny. Mogę ci pomóc. Zapytać. Jestem twoim przyjacielem. Zapytać. Widząc reflektory na zewnątrz, Ashley ucieka do laboratorium, gdzie poznaje całą prawdę o sobie. Victoria wbiega do domu i znajduje zwłoki Marysy. Wszystko wydarzyło się dokładnie tak, jak przewidywała. A matka znowu uderza Spencer. Facet usprawiedliwia się, że dziewczyna zamierzała wezwać policję i sama do niego przyszła. Victoria zauważa, że Marisie udało się wezwać pogotowie, dlatego nakazuje synowi pilne ukrycie Ashley i pozbycie się ciała.
Spencer odkrywa, że klon uciekł. Obiecuje matce, że weźmie na siebie winę, ale ona odmawia, ponieważ wszystko zrobili razem. Podczas gdy Spencer przenosi ciało Marysy do pojemnika, Victoria wpada na Ashley w laboratorium. Gdyby mój syn cię nie znalazł, zgniłbyś w klatce, a nie. Zamiast czego? Klon grozi jej młotkiem, żądając informacji, ile razy została zabita. Próbuje uderzyć Victorię, ale kobieta robi unik i próbuje wyjaśnić, jak wyjątkową udało jej się stworzyć. Ale Ashley nazywa ją potworem i uderza ją młotkiem. Spencer przybiega, słysząc hałas, i skacze na Ashley. Ona jednak odpycha go i ucieka. Dziewczyna kryje się za samochodem i atakuje Spencer od tyłu. Rzuca go na ziemię, dusi i rozbija mu głowę płytkami. Następnie przyjeżdża policja wezwana przez Marisę i aresztuje Ashley. Victoria odkrywa zmarłego syna i pogrąża się w smutku. Później niszczy dowody i wykonuje ostatni telefon do Parkera. Mężczyzna twierdzi, że czas przestać. Próbowała na próżno, bo chłopiec był początkowo załamany. Podobno z tego powodu ojciec opuścił dziecko. Victoria rozłącza się i psuje urządzenie, za pomocą którego komunikowała się z byłym mężem. Z czarnego zbiornika wyłania się twarz klona Spencera. Druga historia. Kiedy ludzie są razem w pomieszczeniu, wiele się zmienia. Po wspólnym zamieszkaniu pary mogą bardzo szybko rozstać się z powodu skandalów, a przypadkowe i niespotkania w windzie lub palarni mogą w ostatecznym rozrachunku zakończyć się fatalnie. Bohaterowie tej historii wiedzą to z pierwszej ręki. Piątek. Noc przed walentynkami. Jennifer zostaje do późna w biurze. Tęskni za swoim byłym i pisze do niego list, aby się spotkać i o kontakt. W końcu postanawia nic mu nie wysyłać. Dziewczyna bierze nocny bilet lotniczy do Nowego Jorku, łapie ze wspólnej miski garść cukierków i kieruje się do windy. Na tym samym piętrze mężczyzna o imieniu Guy sprząta się, jakby przygotowywał się do ważnego wydarzenia. Udaje mu się wbiec do windy, żeby zobaczyć Jennifer. Z czterdziestego drugiego piętra jest daleko i wymieniają kilka dowcipów, żeby rozładować napięcie. Masz w ogóle wino? Tak. Różne realizacje projektów. Facet zauważa na ścianie dziwny rysunek przedstawiający mężczyznę uderzającego o ściany windy. Nagle kabina się zacina. Nie można wezwać pogotowia ratunkowego, chociaż lampka i ekran są nadal włączone. Drzwi też nie ustąpią. Próbują machać do kamery C C T V i korzystać z telefonów, ale nie ma sygnału. Ze względu na długi weekend jest szansa, że dotrą dopiero we wtorek. A Jennifer chciałaby wsiąść do dzisiejszego samolotu. Dla zabicia czasu poznają się.
Jennifer jest menedżerem konta, a Guy jest księgowym, który niedawno rozpoczął pracę w tym budynku. Wkrótce tracą cierpliwość i Jennifer wskakuje na ramiona Guya, aby znaleźć właz w suficie. Ku jej zaskoczeniu, po prostu go nie ma. Mija godzina i Jennifer nie będzie już w stanie złapać lotu. Przeklina w gniewie, a Guy ją wspiera. Jennifer uśmiecha się i zdają sobie sprawę, że nadal się nie poznali. Po przedstawieniu się wyciągają zapasy ze swoich toreb. Dziewczyna umiera z pragnienia, a mężczyzna dzieli się wodą. Szkoda, że nie masz burgera w torbie. Wiesz, zwykle chowam to w spodniach, ale... W dowód wdzięczności dzieli się czekoladkami i wyciąga korkociąg na wypadek konieczności otwarcia wina. Ale na razie warto oszczędzać żywność i wodę. Po czterech godzinach Jennifer czuje potrzebę pójścia do toalety, ale jest strasznie zawstydzona. Facet sugeruje dziewczynie użycie pustego termosu I w ten sposób Jennifer udaje się przełamać wstyd. Dziękuję swojemu partnerowi w nieszczęściu za umiejętność rozładowania niezręcznej sytuacji. Następnie Jen kończy rysunek korkociągiem przedstawiającym dziewczynę zamkniętą w pomalowanej windzie na ścianie. Próbują się dobrze bawić, wrzucając cukierki do papierowego rożka. Facet zdradza, że jest samotnym pracoholikiem, którego nikt nie będzie szukał. Jennifer twierdzi, że jej też raczej nie można przegapić. Bilet na samolot kupiła w głupim impulsie, żeby zaskoczyć swojego byłego gościa. Chociaż raczej nie byłby szczęśliwy. Facet otwiera butelkę wina, a Jennifer szczęśliwie do niego dołącza. Później próbują się nawzajem narysować, a Guy wyjawia, że zauważył dziewczynę już wcześniej. Biorąc pod uwagę obecną sytuację, chcę, aby nic w naszym związku nie przeszkadzało. Nie chciałem, żebyś wziął mnie za prześladującego cię maniaka. On także zauważył dla siebie jej urodę i uśmiech i cieszy się, że się spotkali. Jennifer uśmiecha się i dziękuje za komplementy. Pokazują swoją kreatywność. Jennifer narysowała karykaturę, a Guy próbował zrobić piękny portret. Dziewczyna jest pod wrażeniem i robi zdjęcie, które ma posłużyć jako jej awatar, kiedy wyjdą. Robi kilka selfie z Guyem, a oni próbują odwrócić uwagę od głodu rozmową. Wszystkie tematy wydają się Jennifer zbyt nudne i proponuje rozmowę o ich pikantnych wybrykach. Dziewczyna oferuje także nagrywanie historii przed kamerą. Facet jest nieśmiały, a Jennifer zaczyna pierwsza. Opowiada o swoich przygodach w bibliotece, gdzie wraz z chłopakiem czytają sprośne powieści. Facet nie może dzielić się takimi rzeczami, więc Jennifer każe mu wymyślić historię. Zgadza się i rozmawia o intymności z kolegą po imprezie biurowej w swoim samochodzie. Podnieca go jego własna historia i Jennifer to zauważa. Teraz mężczyzna jest bardzo zawstydzony, ale dziewczyna go zachęca, a Guy wprost mówi, że chce ją pocałować.
Podchodzi bliżej i między nimi wybucha namiętność. Dobrze się bawią, ale potem Guy wyrzuca z siebie, że może się zakochać. To przeraża Jennifer i szybko się ubiera. Dziewczyna nadal pragnie wrócić do byłego narzeczonego, którego kocha i z którym miała wszystko naprawdę. Guy nadal pyta, dlaczego wróciła do kogoś, kto nie chce jej widzieć. Jennifer denerwuje się i mówi, że Guy nie powinien liczyć na kontynuację. A to tylko przypadkowe spotkanie, które do niczego nie doprowadzi. I wtedy głęboko wzruszony mężczyzna wyznaje, że przez cały ten czas kłamał. Nie ma na imię Guy i jest ochroniarzem budynku, który codziennie pilnuje Jennifer. Jego lekki nastrój zmienia się i ze złością uderza w ścianę windy, mówiąc, że nikt nie zauważa ani nie lubi strażników. Stworzył sytuację, w której się znaleźli, aby zbliżyć się do Jennifer. Zdając sobie sprawę, że plan się nie powiódł, poddaje się i uruchamia windę. Zdając sobie sprawę z tego, co się stało, dziewczyna wpada we wściekłość, grożąc policji. Zgnijesz w więzieniu. To nie zadziała. Facet ponownie wyłącza windę, a Jennifer rzuca się na niego. Przypadkowo kopie panel, a klucz pęka, uniemożliwiając im obsługę windy. W złości atakuje mężczyznę, rozcinając mu głowę butem. Upada, krwawiąc, a dziewczyna podchodzi bliżej, myśląc, że go zabiła. Ale Guy tylko udawał i powala dziewczynę ciosem. Kiedy Jennifer się budzi, Guy wyjaśnia, że to najlepszy sposób na wzajemne poznanie się. Zapobiegł wszelkim rozproszeniom, aż w końcu w ciągu zaledwie kilku godzin udało im się spotkać, przespać, pokłócić i zerwać. I nawet dziewczyny do niczego nie zmuszał, po prostu stworzył warunki, a ona poczuła do niego prawdziwe współczucie. Facet wziął też zmiany od innych strażników i nikt ich nie wyciągnie aż do wtorku. Jennifer ponownie wspomina policję, a mężczyzna odpowiada, że wolałby ją zabić, niż wrócić do więzienia. Zaczyna uderzać pięścią w ścianę, krzycząc, że wszystko było między nimi świetnie, dopóki Jennifer wszystko nie zrujnowała. Później Guy trochę się uspokaja i proponuje otwarcie prezentów. W paczce Jennifer dla jej byłego znajduje kurtkę, którą sam zakłada. Następnie zmusza ją do otwarcia prezentu zestawu cygar. Straszy ją, machając gilotyną i zapalniczką przed jej twarzą. Facet zapala papierosa i próbuje ją też do tego zmusić. Później dręczyciel przeprasza za wystraszenie Jennifer i prosi, aby dać mu kolejną szansę. Dziewczyna po prostu milczy, a Guy rozładowuje stres w zwykły sposób, rozbijając lampy na ścianie na kawałki. Nagle zdaje sobie sprawę, że płyty na suficie też mogą zostać zniszczone. Temu z faceta otwiera wyjście. Prosi Jennifer, aby go podwiozła, aby mógł wejść na górę i otworzyć windę z zewnątrz. Dziewczyna sugeruje zrobienie czegoś odwrotnego. Nie zadzwonię po policję. Kto by to zrobił po tym, przez co przeszliśmy?
Przekonuje go, że mu wybaczyła i jest gotowa wyruszyć na wspólną wycieczkę, gdy już się wydostaną. Ale kiedy już znajdzie się na dachu chaty, pokazuje środkowy palec i czołga się po schodach. Facet znowu popada w szaleństwo, ale wkrótce robi z ubrania linę i podnosi się. Szybko dogania Jennifer, której prawie udaje się otworzyć drzwi piętro wyżej. Facet skacze za nią i razem wpadają z powrotem do kabiny i tracą przytomność. Jennifer pierwsza odzyskuje przytomność i zauważa zraszacz wody, który uruchamia się po włączeniu alarmu przeciwpożarowego. Podpala rysunki Gajusza, aby włączyć syrenę, ale facet budzi się i próbuje przeszkadzać. Jennifer kopie go w twarz i wiąże mu ręce za plecami. Jennifer zabiera narzędzia do cygar i grozi Guy, że wyzna wszystko przed kamerą. Wyjawia, że jego prawdziwe imię to John Dickens. I był wiceprezesem firmy, którego wszyscy uwielbiali. Jego historia o wieczorze z kolegą w samochodzie jest prawdziwa, ale był pijany i przegapił zakręt, zabijając kobietę. Dzięki prawnikowi odsiedział tylko sześć miesięcy, ale ze względu na przeszłość kryminalną nie mógł znaleźć normalnej pracy. John stracił wszystko i wierzył, że Jennifer nigdy nie da szansy prostemu ochroniarzowi. Pracowałem na to całe życie. Chciałem trochę przywrócić to uczucie. Jennifer zaczyna płakać i wyłącza kamerę, czując współczucie. Oboje tracą przytomność z bezsilności. Nadchodzi poniedziałek i współpracownik Johna, Eddie, przyprowadza do pracy swoją dziewczynę Rabi, aby pokazać jej widok na miasto z dachu. Widzi Johna i Jennifer w kamerach i kontaktuje się z nimi. Dziewczyna błaga, żeby ją wyciągnąć, nie zauważając, jak John stopniowo rozwiązuje mu ręce. Eddie otwiera drzwi łomem i chce opuścić windę niżej, a John chwyta Jennifer i uderza ją w głowę. Eddie słyszy znajomy głos i rzuca klucz swojemu przyjacielowi, aby mógł sam uruchomić windę. John prosi swojego partnera, aby wszedł do środka, a gdy Eddie wchodzi do połowy, włącza windę, przecinając ciało strażnika na pół. Jennifer krzyczy z przerażenia, a John ją powala. Następnie zabiera dziewczynę do bagażnika swojego samochodu i pozbywa się reszty dowodów. Gdy mężczyzna usuwa nagrania z telewizji przemysłowej, zostaje zauważony przez Ruby drzemiącą w holu. Przepraszam, widziałeś Eddiego? John zabija ostatniego świadka i wrzuca jej ciało do szybu windy. Potem odjeżdża i zatrzymuje się w bramie. John wlewa naftę do kosza na śmieci, po czym delikatnie puka w bagażnik. Nigdy tego nie chciałem. Oczekuje, że dziewczyna będzie się opierać, ale jej ciało leży w bezruchu, a życie opuściło jej oczy.
John wrzuca jej torby do kosza na śmieci, a Jennifer nagle atakuje go od tyłu, przewracając go na ziemię. Wskakuje do samochodu i przyspiesza, ale zauważa w środku tlące się cygaro i zatrzymuje się. Cofa się, by uderzyć Johna, który może ukryć się jedynie przed ciosem w koszu na śmieci. Uderza w niego i wychodzi, znajdując w środku Johna śmiertelnie rannego. Jennifer zapala cygaro, zaciąga się i rzuca porywaczowi żałosne spojrzenie. Odchodzi, wsiada do samochodu i wrzuca cygaro do baku. Płomienie obejmują Johna. Każdy odcinek tej serii inspirowany był innym świętem. I tak odcinek o klonach zatytułowany Co niszczymy był poświęcony Dniu Matki, a opowieść o windzie w dół walentynkom. Jak zawsze, nazwy serialu szukajcie w opisie filmu. W międzyczasie napiszcie w komentarzach, jak etyczne waszym zdaniem byłoby klonowanie ludzi, gdyby pewnego dnia nagle stało się to możliwe? I nie zapomnij zasubskrybować kanału i polubić, aby fajne historie pojawiały się jak najczęściej.